Siemano widzowie. Jesteśmy z Miłkiem. Tu, te, tu też ja, siema.
Pokaż swoje... No.
No, jedziemy akurat. Po, jedziemy do Groszka.
Jakby coś widzowie. Dzieciak, który się zgubił, znowu y, wiszczył.
<laughs>
Jak nie nagrywaliśmy jeszcze, bo teraz nagrywaliśmy na TikToka.
No. No.
To możecie też na TikToku nas obserwować.
Nie.
No, polecamy. Ogólnie.
Nie znam, ale zaraz sobie wrzucę w nawigację.
Dobra, dobra, y,
Dziękuję.
No.
widzowie, sorry za...
Cięcie, ale jakaś pani nam się pytała.
Tak, no.
My chodzimy do jedynki.
Dobra.
No.
Chodźcie widzowie.
No.
Wojtek, a wiesz co?
Co, Miłosz?
A może potem, jak zajedziemy, to może będziesz się potem, y, jak to, no...
No. Na moim, na swoim rowerze?
Nie, czy będziesz się potem y,
No.
y, na hot doga pójść, jak zjemy sobie loda.
Ty, ty, no, w sumie masz rację. Dzisiaj upalny dzień jest.
No, bardzo gorąco, jeszcze nie ma nawet lata.
No.
Widzowie, no... Trzeba w Hajnówce uważać, bo raz jest zimno, raz jest gorąco.
No. No.
Dzisiaj jest akurat gorąco w Hajnówce u nas.
No. Jest już pięćdziesiąt jeden. To sobie no mogę trochę więcej czasu. Widzowie, ja zrobię na chwilę cięcie.
Widzowie, my już kończymy shorta, to więc do następnego shorta.
Z, no.
To,
Patrz, patrzcie, jaki gruzik.
to pa!
Zjarany. Nara! Patrzcie, jakie gówno. Kierownica skręcona. Środka nie ma. Stacy, stacyjka jest.
A jest kluczyk?
Nie ma.
Ej, szkoda.
No.
Dobra, kończymy shorta.
No.
Pa!
Papatki.